Rozmawiałem chwilę z Natanem, rozmawiałem, zamieniłem z nim parę wiadomości. Ja z Natanem chętnie bym pogadał, dlatego że jest parę nurtujących mnie rzeczy i zadałbym mu szereg różnych pytań. Jestem ciekaw jego perspektywy, dlatego że no jego zachowania na tych freak fightach są bardzo różnorakie. Jestem ciekaw, jakie są motywatory niektórych rzeczy. No nie ukrywam, że z komediowego punktu widzenia w wielu kwestiach daję sobie radę, chociaż uważam, że czasami ta granica jest no, przekraczana i chciałbym poznać jego percepcję pewnych rzeczy, zwłaszcza że Natan dla mnie jest postacią niezwykle enigmatyczną. Ja miałem takie momenty, gdzie myślałem, że to jest generalnie dosyć głupi gość, a potem udowodnił mi swoimi występami, że nie jest wcale głupi, bo żeby gdzieś tam jakimś humorem operować, to też trzeba trochę tej inteligencji posiadać. Więc dla mnie to jest postać niewątpliwie ciekawa, którą fajnie byłoby zrozumieć i mam nadzieję, że poprzez właśnie taką zwyczajną, naturalną rozmowę na podcaście uda się to osiągnąć, nie? Znaczy, abstrahując od tego, że mieliśmy jakąś spinkę, jak to powiedziałeś na początku, to on taki jeden pewien gest do mnie wykonał kiedyś na gali freak fightowej, na fejmie. Jest to gest, który dla mnie był kompletnie niezrozumiały, to znaczy uważam, że można było go rozumieć dwojako. Interpretacja była wolna, natomiast na pewno jakiś przekaz temu towarzyszył z jego strony, w sensie on coś chciał przekazać, tylko on wie co tak naprawdę, ja mogę spekulować. To jest taka jedna z rzeczy, którą bym zapytał po prostu mi osobiście. Mnie osobiście to interesuje. O, jestem ciekaw, co chciał tym przekazać, bo było to dosyć zaskakujące. O, ale nie będę nic więcej mówił, żeby też wam nie spoilerować jakichś tam rzeczy. No generalnie uważam, że Natan potencjalnie jako gość jest osobą ciekawą do przeprowadzenia dyskusji. Też wydaje mi się, że Fame cię podbudował znowu zasięgowo, to można dychnąć, tylko nie zostań alkoholikiem. Nie, właśnie paradoksalnie Fame tym razem zasięgowo mi nic nie dał, tak szczerze. Fame przy mojej pierwszej walce zasięgowo dał mi bardzo dużo. Fame przy mojej drugiej walce zasięgowo dał mi relatywnie sporo, a Fame przy mojej trzeciej walce uważam, że zasięgowo nie dał mi zupełnie niczego. Biorąc pod uwagę... Przede wszystkim wydaje mi się, że ten Fame ostatni, ten, na którym ja się biłem, po pierwsze nie był sukcesem zasięgowym. Widać było to po ilości wyświetleń na różnych programach między innymi. Poza tym myślę, że osoby, które już na Fejmie mnie poznały, nie znają i raczej nie trafiłem do nowego grona odbiorców, a jeżeli trafiłem, to było ono bardzo wąskie. Więc akurat ostatnią walką powiedziałbym, że stricte medialnie niczego nie ugrałem tak naprawdę. Ale nie taki był mój cel występu, wiadomo.
Ponieważ nastąpił wyciek dokumentów sądowych i mamy wgląd w jego dokładne zarobki oraz przyszłe projekty. Jakiś czas temu mówiłem wam w newsach, że największy youtuber na świecie wszedł w konflikt prawny z firmą, która prowadziła jego sieć burgerowni MrBeast Burger. Jimmy zrezygnował z tego projektu, bo opierało się to na restauracjach widmo, czyli każda restauracja mogła kupić opakowania i produkty oraz wydawać zamówienia pod jego logiem. W rezultacie jakość tego jedzenia była beznadziejna. Ludzie wstawiali do internetu zdjęcia obrzydliwych zamówień i bestia po prostu traciła na wizerunku. Natomiast firma, która realizowała mu ten
W sumie nie działało to dokładnie na takiej samej zasadzie, na jakiej zasadzie działały burgery Blowka, że właśnie przez to, że poszedł w taką masówkę, sieciówkę, gdzie to restauracje tak naprawdę podlegały pod to, żeby wykonywać jego produkt, to właśnie dlatego firma obumarła, bo nie mogłeś trzymać wystarczająco dobrego poziomu restauracyjnego. Ja kompletnie nie rozumiem, dlaczego ktoś wpada na pomysł wykonania takiego biznesplanu, bo uważam, że w samym zamyśle jest po prostu wtopą. Franek napisał, że Budda ma bardzo duże spadki. No widziałem, że Budda jakieś tam spadki zaliczył. Nie wiem, czy to wynika z tego, że hype delikatnie obumarł. Ogólnie temat Buddy jest pod jednym kątem bardzo interesujący. Ja jestem osobą, która rzadko kiedy wierzy w przypadki. Gdzieś tam od pewnego momentu wokół Buddy zaczął się budować trochę czarniejszy PR. Zauważam, że coraz więcej osób zaczyna w kierunku Buddy wysyłać rakiety, coraz więcej osób zaczyna poddawać pod wątpliwość to dobre serce Buddy. Dziwi mnie, że tak późno, znaczy, bo ja zawsze o tym mówiłem, ja tego absolutnie bym nie krytykował, nie stawiał tego w czarnym świetle, ale oczywistym jest, że to, co robi Budda, no to jest to ruch biznesowy, tak? Czyli Budda komuś da, bo za to, że komuś da, zarobi więcej. No nie powinno to nikogo dziwić. Na tej zasadzie działają prawie wszystkie firmy większe, które wpłacają na przykład na akcje charytatywne. No w ten sposób buduje się PR i miłość do marki, czy miłość do osoby. Ale ja nie widzę w tym nic złego. Uważam, że lepiej zrobić w ten sposób, niż nie dać niczego. Budda content robił naprawdę dobry, ale ile można słuchać, tworzymy potęgę, to najmocniejszy projekt na polskim YouTubie, to i tak dalej. No tak, ogólnie to nie jest, jakby, żeby nikt mnie źle nie zrozumiał. To nie jest atak w stronę Buddy. To jest moje personalne przemyślenie. To jest coś, co mnie osobiście bo ja uważam, że to są takie bardzo tanie zagrywki psychologiczne, takie mówienie prawie na każdym odcinku. Widzowie, osiągnęliśmy to wspólnie. Widzowie, jesteśmy potęgą. Widzowie, razem robimy najlepszy content na YouTubie. Za każdym razem takie podkreślanie, jesteśmy najlepsi i to nie ja, a my. To nie ja robię film, to my robimy film, wy jako część mojej społeczności jesteście tutaj równie ważni i tak dalej. Uważam, że to jest takie psychologiczne właśnie granie na emocjach odbiorcy i mnie osobiście to wkurza na przykład, nie? Ja nie lubię takiego przekazu, bo mam wrażenie, jak oglądam jakiś materiał, że twórca ma mnie za idiotę. Ale ja może jestem po prostu przewrażliwiony na tym punkcie. Ale poza tym uważam, że Budda materiały robił mega top, bardzo dobre. Ja nie jestem przekonany do motoryzacyjnego kontentu, bo nawet prawa jazdy nie mam, więc to nie jest content dla mnie, natomiast od strony takiej stricte technicznej, czy od strony gdzieś tam, no chyba przede wszystkim technicznej, no to materiały miał top, to nie ma co p***ć. Może nadal ma, nie wiem, bo przestałem je oglądać. U mnie case Buddy jest trochę podobny jak case Bungee. Po prostu mi się to przejadło, mi się tego oglądać nie chce. Bo ja kiedyś przy Bungee się zajebiście bawiłem, wyświetlenia każą twierdzić, że ludzie nadal się przy nich świetnie bawią, ale ja na przykład widzę, przejadłem się tymi treściami, plus mam wrażenie, że trochę poziom humoru się zmienił.
Wycieczki w góry są spoko, no chyba że podczas jednej z nich dowiadujesz się o zdradzie. Nikola Zalewski, poinformujesz swoją dziewczynę, co zrobiłeś z moją? Co ciekawe, chwilkę po tej storce Vanessa usunęła ze swojego Instagrama fotkę ze Stadionu Narodowego. Szymczak wykolautował Nikolę Zalewskiego, młodego piłkarza polskiej reprezentacji, który jak się okazuje sam jest zajęty. W komentarzach oczywiście pojawiła się fala żartów i drwin, bo jak wiemy aktualnie trwa Euro. Teraz sobie wyobrażam, jak dziennikarze jakiegoś przeglądu sportowego z poważną mordą analizują, kim jest Kamil Szymczak. Powstały nawet przeróbki nawiązujące do niedawnej afery Lewandowskich. Wycieczki w góry są spoko, no chyba że dowiadujesz się o zdradzie Belus Workout. Poinformujesz swoją żonę, co zrobiłeś z moją? Natomiast jedynym tak naprawdę dowodem na zdradę są aktualnie tylko słowa Szymczaka. Najbardziej kontrowersyjną kwestią jest wyciąganie takich prywatnych rzeczy do internetu. Aczkolwiek myślę, że wszyscy możemy się zgodzić, że takie sprawy nie nadają się zbytnio do rozwiązania w sferze internetu, a prywatnie.
Warto też w tym temacie dodać, że ta rzekomo zdradzona dziewczyna przez piłkarza dodała ostatnio storkę w jego koszulce i prawdopodobnie mogła też z nim być na stadionie. Ten cały TikToker nawet nie poparł swoich słów żadnymi dowodami, więc czy jest możliwość, że zrobił to dla atencji? Jak najbardziej. Z update'u z ostatniej chwili to ten TikToker nagle wstawił oświadczenie, jak sprawa ucichła i cały internet w sumie wydał wyrok i napisał tak: opublikowanie relacji w emocjach było błędem i niedopowiedzenie doprowadziło do nadinterpretacji sytuacji.
On też napisał to jak skończony idiota, dlatego że mówi, że doszło do jakiejś nadinterpretacji, przecież ty jasno powiedziałeś, że twoja laska się z nim przespała. No chyba że napis ZD i trzy kropki to dowolne inne słowo, które sobie wymyślisz. No no nie rób z ludzi idiotów. Napisałeś wprost, że twoja dziewczyna dała Nikoli? Ja uważam, że to całe oświadczenie to tak naprawdę jest zwykłe porozumienie. Dostał pewnie jakieś straszaki, że sprawa trafi do sądu. Chcąc uniknąć potencjalnego rozlewu krwi, po prostu stwierdził, że wyda jakieś pismo, w którym przeprasza w sumie za to, co zrobił i powie, że jest to niedomówienie.
To spowodowało falę niezwykle krzywdzących Vanessy komentarzy. I uwaga, tutaj hit. Pomiędzy dwójką doszło do zdarzenia, ale nie takiego, jakie wykreował internet. Szczerze to z tego
Ogólnie spoko, załóżmy hipotetycznie, że się pomyliłeś, nie? Bo nie wiem. Gdyby ktoś mi powiedział, że Natalia mnie zdradziła, to ostatnią rzeczą, którą bym zrobił, to bym napisał o tym na stories, nie mając pojęcia, czy jest to prawdą. Ale nawet gdyby było to prawdą, to i tak ostatnią rzeczą, którą chciałbym zrobić, to pisanie o tym na Instagramie, bo jest to bezsensowne i bezcelowe, uważam. A gość, powiedzmy, że pod wpływem emocji popełnił błąd, są różne osoby, luz, tylko w momencie, w którym popełniasz błąd, to za niego przepraszasz, bierzesz winę na siebie, bierzesz konsekwencje na klatę i życie toczy się dalej. A on zamiast powiedzieć przepraszam, to mówi: widzowie, zj***cie, bo źle interpretujecie moje słowa. Zostawcie biedną dziewczynę, to niedomówienia.